Kolejny kolejny projekt uchwały w trybie jednego czytania według druku tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt osiem. Przypominam, nie wpłynęła żadna autopoprawka, a poprawki należy zgłaszać w trakcie dyskusji do prowadzącego obrady. Punkt dotyczy zmiany uchwały nr dwadzieścia jeden łamane przez dwieście siedemdziesiąt pięć łamane przez jedenaście Rady Miasta Krakowa z dnia szóstego lipca dwa tysiące jedenastego w sprawie przyjęcia programu ograniczonej, ograniczania niskiej emisji dla miasta Krakowa z późniejszymi zmianami. Projekt Prezydenta Miasta Krakowa, druk nr tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt osiem, tryb jednego czytania, referuje ponownie pani dyrektor Ewa Olszowska-Dej. Zapraszam.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo Radni, zaproponowane zmiany według druku tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt osiem e, dotyczącego e, programu ograniczenia niskiej emisji uzasadnione są e, również zmianami wynikającymi ze zmianą rozporządzenia Komisji Unii, Euro, Unii Europejskiej w zakresie udzielanej pomocy de minimis. Uzasadnienie do wprowadzenia tych zmian jest dokładnie takie samo jak w druku tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt siedem, tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt. Ja tylko chciałam jeszcze dodać, że te zmiany, które są wprowadzane, nie spowodują i nie spowodowały y, opóźnienia czy ograniczenia w y, ogłoszeniu i naborach wniosków na przyznawanie dotacji w, w ramach tych programów. Dziękuję bardzo.
Dziękuję pani dyrektor. W tej sprawie pozytywną opinię wyraziła Komisja Planowania Przestrzennego i Ochrony Środowiska. Czy są stanowiska innych komisji? Nie widzę. Stanowiska klubu radnych? Nie widzę. Otwieram zatem dyskusję. Bardzo proszę, kto z państwa radnych chciałby w tym punkcie zabrać głos. Nie widzę. A zatem zgodnie z paragrafem trzydzieści sześć ustęp jeden punkt sześć Statutu Miasta Krakowa zamykam dyskusję, która oznacza zakończenie czytania projektu. W trybie statutowym nie wpłynęły żadne poprawki, a zatem głosowanie nad tym projektem uchwały odbędzie się w bloku głosowań.